Witamy w dzisiejszym materiale. Dziś dla was będziemy testować
Fasolki po brytońsku.
Nie, to są obrzydliwe fasolki. Obrzydliwe fasolki!
Obrzydliwe fasolki!
Zapraszamy na odcinek! Więc tak, e, mamy obrzydliwe fasolki i to są smaki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, czyli mamy takie same kolory w tym tutaj opakowaniu i pięćdziesiąt procent to są smaki obrzydliwe, a pięćdziesiąt procent to są dobre smaki.
Się nie mogę doczekać.
Zaraz przeczytamy wam, jak to działa, więc wygląda gra tak, kręci się tutaj naszym śmigłem, spinnerem, helikopter i wybieramy fasoleczkę.
Śmigłem.
A na samym starcie chcemy, chcemy wam przeczytać, jakie tutaj są smaki, więc smaki będą śmierdząca pluskwa, pianka marshmallow, brudne pomyje, urodzinowe ciasto, zepsute jajo, maślany popcorn, skunks, lukrecja, wymiociny, brzoskwinia, psia karma, czekoladowy budyń, gluty, soczysta gruszka, śmiałe mleko, bo tutaj jest spoiled milk, potem kokosowe, śmierdzące skarpety, tutti frutti, śnięta ryba oraz bananowo-truskawkowy koktajl. Więc y, na pewno będzie dzisiaj smacznie. Do tego przygotowałem nam, żebyśmy nie mieli tutaj w ustach, żeby nam się wiadomo nie odbijało, jakoś się nie pożygaliśmy, nie?
Mm.
Żebyśmy się nie pożygali. Młody, przygotuj tutaj, pokaż co jest. Mamy tryb awaryjny, czyli, czyli mamy tutaj wiadro, miska.
Miska żygolownicka.
<laughs> Miska żygolowniska. Młody, jak już jesteś tutaj na wyjściu, to podaj nam wody również do popicia.
Myślałem, że chcesz żygać już.
Nie, jeszcze nie. Dla każdego po wodzie jednej, bo nie wiemy, jak zachowa się nasz organizm. Wiem, że, wiem, że, to, że jest to straszne, bo widziałem parę filmików, jak ludzie to próbowali.
Także musimy...
Etykiety do zerwania, nie robimy darmowej reklamy.
Dobra, to, to schowajcie to.
Robimy cztery rundy?
Robimy, zrobimy cztery rundy, no.
Cztery rundy i wtedy każdy musi pamiętać, już nie będziemy tego zapisywać. Każdy musi pamiętać, jakie kto jakie zjadł, nie? Kto zjadł te właśnie dobre, a te kto złe.
Kto zjadł najwięcej dobrych.
Cztery rundy. Teraz kto pierwszy zaczyna?
Cztery.
Jeden, tak, ty pierwszy.
Tak i tak.
Pierdol.
No.
No.
No ty, ja już jadłem.
No co, no ty pierwszy! <laughs> Wyrąbane ma, pokazał. Dobra, to ty dawaj pierwszy.
Dobra, to ja.
O, właśnie. Niebieskie. Co to jest? Masz albo kisłe mleko, albo kokos. Musisz białe wybrać, ale takie białe całkowicie. Dobra, jest. <laughs>
Tylko że ja tego i tak nie będę jadł, bo ja się boję, nie?
No, ale musisz gryźć. Gryź.
dziesięć sekund. I co?
<laughs> Koko, kokosa ma!
Kokos.
To sama.
Dobre ma! Kurde, dawaj Rudy, jedziesz. Mocno. Jest. Truskawka z bananem albo z martwa, martwa ryba. Tak, no. Jedziesz.
Ja przecież jestem jednym.
Co masz?
Co masz?
Czekaj, sekund, dziesięć sekund.
dziesięć sekund.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nie no, już pięć jeszcze.
Co to było? Ryba! Kuchni, kuchni.
Jak wali!
Ale niedobre.
Fuj!
Fuj.
Gdzie jest moja? Tu jest moja.
Ale niedobre.
Łe, ja bym nie do... Nie wiem.
Dobra, kręć teraz ty.
Ja muszę po tym kokosie się napić.
Jest pół na pół.
Nie.
To jeszcze raz.
Pół na pół, ale tu jest tak bardziej na rybę. Na rybę jest. To, to samo będę.
Dobra, to jest rybę.
Nie! Które ty brałeś?
To.
To?
No.
To samo. Ja pierdzielę. Się tak... I to mam, że się śmiałem.
Weźmy już dawaj miskę, miskę mu dawaj.
Proszę, proszę, proszę.
Chyba dobrze.
Co masz?
Truskawkę.
Dobre masz.
Ja.
Mm.
Dobra, teraz ja.
<laughs> Dobre.
Na razie my mamy po jednym punkcie, dobrym.
Mm.
Białe.
Skisłe mleko albo kokos białe.
Skisłe mleko.
dziesięć sekund.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chuchnij. Uuuu, o kurde.
Bogusław. A to obydwa niedobre.
Czekoladowy pudding albo...
To obydwa niedobre.
Psia karma.
Albo psia karma.
A nie.
Co? Dobrze, dobrze ma.
Dobrze ma.
<laughs> Dobre!
No.
Nie.
Dobrze, jedziesz.
Teraz ty.
To jeden jeden.
Następna, czyli mam tak.
Oni we dwóch mają zero.
Zero, my mamy po punkcie, wy macie zero, pamiętajcie to.
To jest druga runda.
To.
Co to jest?
Mm, jeszcze.
Tutti frutti albo
Albo...
To jest to.
stinky, e, skarpety.
To jest to.
Tak, śmierdzące.
Ja pierdzielę.
Skarpety śmierdzące.
Fuj.
Dobra, skarpety śmierdzące albo
Czuję, że syra.
No dawaj, je.
Czuję, że syra, nie?
<laughs> Jo!
Dwa.
No co za gnój!
Same dobre ma.
Drugi raz dobre, nie? Drugi raz dobre, nie?
Białe.
Skisłe mleko albo kokos.
No znowu to.
Dobra, to...
No bierz to no.
Chyba podobne będzie, nie?
Mm.
Czy co to jest?
Co to jest?
Kokos.
Kokos?
No.
Mhm.
Ja już nie wierzę.
To masz jeden punkt, nie?
To jest to. Tutti frutti.
Tutti frutti albo skarpetka. Jesteśmy bardziej na tej pozycji.
To będzie to.
Tutti frutti albo skarpetka.
No, no.
Jedziemy.
No, to jest to.
No.
Skarpetka?
Nie.
Tutti frutti?
Dobre.
To po dwa mamy.
Nie wierzę.
Ja pierdzielę. <laughs> Powiesz mój. Kurde.
No.
No.
Czemu to się zatrzymuje na tych samych cały czas?
Może wyjmijmy tarczę na ten, na stół.
Ryba.
Ryba? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Co, wypluć będziesz musiał? Nie, zjesz to?
Nie? Zjesz to?
Rybę? Fu. Ryba była taka obrzydliwa.
Fuj, ja bym nie... Zjadłeś? Zjadł. Dobra, kręć.
A nie tego gluty?
Nie, gluty są zielone.
Wymieciny albo co?
Wymie...
Wymieciny albo co?
Na niego weź. Wymiociny albo brzoskwinia.
Brzoskwinia.
Ja!
No dobre, o.
Nie, no nie.
No nie wierzę!
Nie! Wymiociny ma! W kuchni.
No. Fuj.
To nie jest dobre!
Jeszcze, jeszcze mu to smakuje.
To nie jest dobre!
Ja.
On mówi, że dobry.
Ej, patrz!
Teraz ci poczuł!
Dobre?
Teraz, teraz poczuł dopiero!
Nie? Teraz dopiero poczuł. A wiesz dlaczego?
Później, bo musiałeś dobrze pogryźć.
A, a wiecie <laughs> dlaczego?
Bo
Ja już wam wytłumaczę, jak to działa. Bo tu jest otoczka i ona jest słodka na początku, żeby nie zniechęcić od razu, wiesz, gracza.
No, no tak.
I tutaj trzeba z, najpierw tą słodką otoczkę zjeść i wtedy dopiero uwalnia się ten smak taki.
Mm, dobra, to teraz ja. Trzecia runda. To.
zielone.
Gluty. Zielone.
Gluty albo co?
Albo gluty, albo gruszka.
Nie no, ja się zaraz pożygam. Tylko będzie mi dobre to nie. No i co, dobre.
Gluty.
Czekaj, jedz dziesięć sekund! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wodę tu masz.
Poszło na moje oczy.
Brawo!
Ja.
Łe!
Ja mam to czarne.
Skunks! Czarny. Skunks albo lukrecja. Skunks albo lukrecja. Jedziesz.
Ale to jest jedno.
Trochę to było niedobre, chłopie.
Jedziesz.
Bym się zażygał jeszcze trochę, bym żygnął. <laughs>
To jest lukrecja, no.
Lukrecja, dobry masz. Kurde.
Ani razu nie.
No, lukrecja.
Kuchni.
Ale i tak jest niedobra.
Lukrecja tak śmierdzi. Tak pachnie, można powiedzieć.
Co, no to.
Ja mam rybę albo truskawkę.
To ty miałeś dwa dobrze, jo?
Ty jeszcze tej ryby złej nie miałem.
Ja miałem dwa dobrze.
Ja też miałem dwa dobrze.
Jakie to było, Rudy, te, nie?
Mhm.
To jest która runda teraz?
Trzecia. Round. I dwa dobre.
Licz!
Co?
Licz!
Jeden,
<laughs>
Dwa, cztery, pięć.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
No bluj już.
Co to było?
Ryba!
Teraz ty. Jezu, ta ryba jest niedobra. Obrzydliwe. Tu masz ciastko, brudne pomyje albo urodzinowe ciastko. On miał tą brudne pomyje.
Nie, to będzie więcej kropek trochę.
Czekaj, dobra, jedz.
No to niedobre.
Pomyje to są? A jak czujesz się? Jakbyś co miał w ustach?
Fuj.
Co czujesz? Raz, dwa, trzy, cztery,
Jakaś szmata.
A ja mówię, weź wypluj.
pięć, sześć.
Nie, nie wypluję, nie wypluję.
Matę masz.
Mówiłem ci, nie?
Fuj.
<laughs> On to zjada! To jest gość, on to zjada! Ty to, on to zjada, czajcie to, on to je!
<laughs> Ja pierdzielę.
On to połyka, ja bym nie dał rady.
Teraz Boguś kręci.
Boguś. No Boguś dostał śmierdząca pluskwa.
Pluszka.
Niedobrze mi się robi już.
Ale...
Czekać trzeba.
Jak on długo się skupia.
Żuję, żuję, żuję.
On, on nie może wydobyć tego smaku.
Pa, i zaraz będzie.
Bo on ma za mało.
Kuchni. Dobrze ma, no. To dos...
Ja same niedobre dostaję.
Janka. Kurde, pluskwę jakby ktoś miał.
Ile on ma wygranych już? Trzy?
Ja już...
Jo, trzy i je, jeden zły, nie? Dwie.
Dobra, ja na filmie będę pokazywał liczbę.
Ja same złe.
To wszyscy mamy dwie.
Dobra, teraz ja.
Dobra, teraz są.
Teraz ty. Ostatnia runda.
Ja mam pecha. Ja same złe trafiam.
Tutaj to. Znowu dużego.
Dawaj, jedz.
Ja pierdolę, nie!
Jedziesz.
Dawaj.
Ale szybko to żuj, żeby poczuć smak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Ja pierdzielę.
Co to jest? <laughs> Widziałeś to?
Ja pierdzielę.
Ej, no to jest... Ta gra jest chora, nie polecam. Zżygi?
Dobra, teraz ja.
Jakbym żyg miał w ryju.
Jo. Pluskwę ma, pluskwę ma.
Pluskwa. Ja to sam wybiorę.
Dwa miałem dobrze i dwa źle.
Jezus, pluskwę ma.
Mm.
Nie lubię takich.
A co to może być jeszcze?
Pluskwa albo coś tam dobrego. To dobre masz?
Chyba ciastko ma.
Ja pi... Pluskwa albo pianka, mar, masz coś tam.
No dobra jest.
Marshmallow.
Mhm.
Dobra.
Czarne.
Nie, bo napisane chodzi. Ja mam psią karmę albo czekoladę.
Ostatni raz w gram.
Czekolada ma. A weź kuchni.
Mm, nie czuć jej za mocno.
Ale to ty przegrywasz.
Jedziesz, Maciek, teraz ty.
Jeszcze. To i nachodzi na to.
Tutti frutti, no. I skarpetki. Te.
Jak znowu będę miał niedobre.
Skarpetek jeszcze nikt nie miał.
To chyba ja mam.
Zepsutego, <laughs>
<laughs>
Ja?
zepsutego jajka też jeszcze nikt nie miał.
Skarpetki ma. Masz? A kuchni.
Co jesz je?
Dziwne. Skarpetki? No, wypluwasz? Ty jesteś mistrzem, ja nie wiem, jak ty możesz to zjadać.
Bo Bogu śmieje, nie? Doliny.
Ciastko albo brudne pomyje.
Jak ja mam się poczuć? Ja same niedobre dostaję.
Brązowy.
No. Jedziesz.
Mu dopiero później tego to. Ja?
Ta, pewnie znowu niedobre.
Ja? A... Dobre ma ciasto, no.
To mamy we trzech po trzy.
Trzy. Wy macie po trzech, po trzy.
Gramy ostatnią rundę dogrywkową.
Dobra.
Ja bym się...
Glut, gluty.
Ja bym się pożugał.
Nie, ja miałem dwa i dwa.
A co to może być?
Dwa.
Gluty.
Gluty i co?
Dwa, dobrze.
Gruszka. Ja mam ciastko urodzinowe albo...
E, ma gluty.
Albo pomyję. Masz gluty?
Ja bym...
Wypluwasz?
Ja bym
Raz, dwa,
No, no dawaj
wypluwał od razu.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
szybko! Szybko!
Niedobre, nie?
Ja dostałem pomyję albo ciastko. Walę to i Boguś ty, czyli...
Co?
Co masz, pomyję?
Niedobre.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chcesz?
Pa, łyka, łyka, nie.
Chcesz czy nie? Pomyjowym.
Wiecie co? To był smak jakby taka szmata w tym. Dalej to czuję.
<laughs> Mokra szmata, nie?
Ja myślałem, że...
Taka...
Taka szmata wyciśnięta w brudzie takim, nie?
Dawaj Boguś, teraz ty!
No.
Cały czas ją czuję.
Gluty są gorsze. Ja też gluty czuję cały czas.
To jest na tego, mleko spóźniałe. <laughs> Jak powąchał.
A jak bo teraz będzie miał dobre, to on wygrywa wszystko.
Tak mamy remis. Ale nie, jak niedobrze mi.
Ale mi brzuch boli. Ale smaku nie czuję. Albo mu wszystko smakuje.
Weź wydmuchnął.
A chuchnij, bo nie wierzę. Siadłe mleko ma! Kuchni.
Dobra, on lubi siadłe może mleko.
Nie, no weź, pomochaj.
Nie, fuj.
Ja czyż to je, pa, piję! Dobrze? Kłamiesz.
Dobre, może on lubi siadłe mleko.
No.
No niektórzy lubią na przykład. No.
Ale...
A po, powiedz mu.
Wygrał!
<laughs> Wygrał, wygrał.
<laughs> Specjalnie to zrobił.
Specjalnie zjadł, nie? Żeby wygrać.
Dobra, kończymy to, ja nie chcę na to patrzeć.
Także ja miałem dwa dobre, dwa złe. Ty miałeś ile?
Ja miałem trzy dobre, dwa złe. Te, tak samo jak ja.
Też tak samo, tak samo jak on.
Mhm.
Ja miałem same złe.
Jakie to jest niedobre.
Maciek miał same złe, no i Boguś miał jeden, jeden zły, nie? Cztery dobre, czy pięć, jo, cztery, no.
Dobra, to na dzisiaj to wszystko. Ja idę czyścić zęby, bo nie mogę normalnie. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka i trzymajcie się. Eluwina.
Siema.